Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem mam angielskie piwo z browaru Robinsons. I jest to Unicorn Copper Ale, 4,3% alkoholu. Trzymamy jednorożca, miedziane ale. I jest to piwo, że tak powiem, historyczne. Z tyłu jest notka. Warzone od 1896 roku, czyli jak na ten rok to już jest 125 lat. Jest to lekkie, odświeżające piwo o pełnym ciele, z bogatym chmielowym i słodowym smakiem. Długi, wytrawny finisz z odrobiną owoców cytrusowych. W składzie jest słód jęczmienny i pszenica i tyle się dowiadujemy. Etykieta została troszkę zmieniona na ich 180-lecie. Browar się otworzył w 1838 roku, no przynajmniej tak sobie historię, że tak powiem, datują od tego momentu. Jest to rodzinna firma, ponad 6 pokoleń. Nadal pracuje w browarze. Czemu nie? Co dalej? Przejdźmy do piwa, że tak powiem. Kapselek jest biały z logiem browaru, z tym właśnie jednorożcem. Jak widzicie, piwo jest złote, klarowne, z dużą pianą, w kolorze krwi. Ona jest gęsta, drobnopęcherzykowa, bardzo ładna. Proszę bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Aromat jest słodowy, trochę karmelowy, z takimi nutkami właśnie cytrusowymi. One nie są zbyt mocne. Może na ten karmel jest mocniejszy niż te cytrusy, ale są. Bardzo przyjemnie, ale delikatnie. Dobra, no to spróbujmy. Wasze zdrowie. Przyjemnie, odświeżająco. Bym nawet powiedział, że tak właśnie klarownie bardzo.
Fajne ciało. Jak na 4,3 to jest fajnie. Bym powiedział, że takie ciało jest średnie, idące do pełnego. Nie, to nie jest dokładnie pełne, ale bardzo fajne, słodowe. Sporo karmelu. Są takie nuty <clears throat> cytrynowe, lekko cytrusowe. I goryczka, ona jest dosyć spóźniona. Ona jest spóźniona, ale jest. Zaczyna się robić teraz. Jest ziołowa. Delikatna, ale, że tak powiem, można ją znaleźć. Nie jest tak, że trzeba koniecznie szukać, ale nie jest zbyt bujna. No, jeżeli oni rzeczywiście używają tej samej receptury przez 125 lat, no to piwo jest bardzo tradycyjne. Ono było najpierw sprzedawane jako bitter. Teraz oczywiście bitter nie jest, że tak powiem, taki bardzo w modzie. No to po prostu przebrandowują. Teraz jest Copper Ale. Pale Ale też już tak ładnie nie brzmi, nie? IPA nie mogą tego nazwać, chociaż jakby nazwali, to też by się nic, nikt by im pewnie nic bardzo wielkiego powiedział. W końcu piłem IPAs, na przykład od Greene Kinga 3,8%. <laughs> No nie? Zwykły bitter albo zwykły pale ale powiedzmy. Ale to by było ciekawe rzeczywiście spróbować to świeżo wyprodukowane piwo tamtymi metodami i przy użyciu tamtych składników 125 lat temu i porównać je do tego nowoczesnego piwa. To by było ciekawe. Na pewno są jakieś różnice w recepturze ze względu na to, że nie mamy już takich słodów. Słody są produkowane inaczej, wobec tego inaczej dają inne rezultaty. Zdecydowanie. W tamtych czasach dopiero zaczęły wchodzić suszarnie, znaczy może nie zaczęły wchodzić, no ale nie było to aż tak bardzo popularne. Suszarnie słodu używające koksu. Także zdarzały się lekko podwędzane te słody ze względu na to, czym suszono. <laughs> No, jak się paliło pod spodem i był dym, no to niestety były te nieco podwędzane te słody. Chociaż podejrzewam, że starano się tego uniknąć, ale Inny jęczmień, inne słody, inne metody produkcji, także zdecydowanie coś tam mogło być inaczej. No i same chmiele też się przecież zmieniły przez te 125 lat. Mimo że powiedzmy używam tej samej odmiany, no to ona nie jest już idealnie taka sama przecież. Zresztą z roku na rok są inne poziomy olejków w tym samym gospodarstwie z tej samej odmiany, także to nie jest zawsze dokładnie to samo, prawda? Ale to by było ciekawe. <laughs> To by było ciekawe. Dobrze, wróćmy do piwa, które jest niesamowicie pijalne, odświeżające. No ma te karmelowe nuty, ale to jest takie brytyjskie. A biorąc pod uwagę długą historię tego piwa, no to podejrzewam, że chcieli utrzymać ten taki tradycyjny charakter. No i jest ono karmelowe po prostu. Poprzez użycie słodów karmelowych po prostu i tyle. Mimo wszystko, jak widzicie, zostaje piana na szkle, czyli według mnie jest to oznaką po prostu dobrego piwa, dobrej jakości piwa. Mi się wydaje, że warto spróbować. Ze względu na długą tradycję warzenia tego samego piwa. No i żeby się przekonać, jak to kiedyś brytyjskie piwo smakowało. Znaczy, no ono teraz, jak teraz brytyjskie piwo smakuje, nie? Ale ono jest takie tradycyjne. O to mi chodziło. O tradycyjne piwo brytyjskie jak smakuje. Także warte spróbowania. Bardzo przyjemne w odbiorze, bardzo sesyjne. Bardzo przyjemnie się je pije. No i ma te tradycyjne właśnie brytyjskie smaki, czyli karmelowość i taka lekka ziołowa goryczka. To wszystko. Chociaż cytrynowość i lekkie nutki cytrusowe w aromacie też były, także przyjemnie. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie kanale, także będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers!